O, dzisiaj na dworzec Gdański mnie przygnało. Widok z wiaduktu. Patrzcie, jak to ciekawie wygląda, niczym skocznia narciarska. Warszawa Gdańska w budowie, bo za chyba rok albo dwa będą tędy jeździć pociągi, kiedy będzie linia średnicowa w remoncie. Dlatego teraz się tutaj przygotowują. Budynek, jak widzicie, jest stary. Stoją jakieś dwa pociągi, S K M K jakaś. Zaraz zobaczymy, jak to będzie jechać. No i pięknie, Elf odjeżdża. Linia S trzy. Linia S trzy do Radzymina. Mamy już grubo po siedemnastej, ale panowie pracują. W drodze na peron numer trzy. Najbliższy pociąg osobówka Warszawa Zachodnia. A tu mamy dwujednostkowego Elfa do Nasielska Kolei Mazowieckich, oczekującego na odjazd. O, jak na zawołanie. Szybka kolej miejska, linia S dziewięć, Legionowo-Piaski. Kierowniczka odprawia pociąg i jedziemy. I pani w kadr na mnie wchodzi dalej, brawo.
I poszedł. Jak to wygląda? Zupełnie nowy peron powstaje.
Pociąg ze stacji Ciechanów do stacji Warszawa Gdańska, planowy przyjazd o godzinie osiemnastej dziesięć, przyjedzie z opóźnieniem około dwunastu minut. Pociąg ze stacji Ciechanów do stacji Warszawa Gdańska, planowy przyjazd o godzinie osiemnastej dziesięć, przyjedzie z opóźnieniem około dwunastu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Tak, tutaj zapowiedzi są o wiele lepsze niż na stacji Warszawa-Wola, łamane przystanek osobowy. Pociąg jest opóźniony. Co zrobić? Czekać. Na pewno na uwagę zasługuje to, że Warszawa Gdańska jest super połączona z metrem. Ło.
Pociąg osobowy ze stacji Nasielsk wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Pociąg osobowy ze stacji Nasielsk wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Okej. A co to za elf jakiś tutaj zmierza?
Skład z Radzymina do Warszawy, lotnisko Chopina, Elf. Same elfy dzisiaj. Jedzie. I tym razem się trafił piętrusek.
Pociąg osobowy do stacji Warszawa Zachodnia, do stacji Ciechanów, przez stację Warszawa Toruńska, Legionów, Lublinowo Przystanek, Nowy Dwór Mazowiecki, Łódź, Nasiel, Kłosocin. Wjedzie na tor pierwszy, przy peronie trzecim. Pociąg osobowy do stacji Warszawa Zachodnia, do stacji Ciechanów.
Tymczasem mamy jakiś podsył. E P zero siedem trzysta czterdzieści cztery pociągiem Nida, T L K Nida. I akurat sprawdziłem w tym rozkładzie pociąg Nida z Kielc do Warszawy Wschodniej i nie wjeżdża na zachodnią ani centralną, a do Kielc jedzie z zachodniej przez centralną wschodnią i teraz się podstawia. W zasadzie nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest w tym rozkładzie. Naprawdę dużo ludzi czeka na pociąg do Ciechanowa, który za chwilę wjedzie. I oto wjeżdża pociąg do Ciechanowa. I dobrze, bo dzisiaj jest dosyć zimno. Bro, pięknie. Mamy bardzo ładny skład do Ciechanowa. Tymczasem niezapowiedziana S K M K, przejazd techniczny. A my poflirtujemy z flirtem do Ciechanowa. Kierownik odprawia pociąg.
I Stadlerek będzie wiózł pasażerów do Ciechanowa i do stacji pośrednich. Dziękujemy, pan mechanik jest super, pomachał mi, światełka puścił, pozdrawiam go serdecznie. Jest mi zimno w palce, bo wziąłem dzisiaj takie zwykłe rękawiczki, jechałem na rowerze, ale było warto, zwłaszcza dla ostatniego odjazdu. Bardzo lubimy, gdy mechanicy niekoniecznie puszczają R P jeden, ale takie małe gesty drobne właśnie jak te światełka są fajne. Bardzo sympatyczne. Pozdrawiam wszystkich, którzy dotrwali do końca tego filmu. A ja zbieram się do domu na rowerze, zdrowo. I do następnego. Cześć!